W niedzielę 16 czerwca opowieści przeniesiono do Przeworska. Jak podkreślał dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Przeworsku Andrzej Kowalski, gdy mówimy o kolejce, myślimy o księciu Lubomirskim.
Temat opowieści w Przeworsku może być tylko jeden, mianowicie Andrzej Lubomirski, człowiek, od którego się wszystko zaczęło, który był wielkim patriotą, przemysłowcem, społecznikiem, mecenasem kultury. Myślę, że takie działania promujące kolejkę wąskotorową, będące dzisiaj kontynuacją obchodów setnej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości, przyczynią się do tego, aby ta kolejka chociaż w niewielkiej części odzyskała swoją świetność.
Projekt oprócz promowania niezwykłej atrakcji, jaką jest kolejka wąskotorowa, promuje również lokalną historię.
Ta kolejka jest częścią szerszej historii, nie tylko samego Andrzeja Lubomirskiego, ale również historii cukrownictwa, historii ropy naftowej. Przeworsk dynamicznie zaczął się rozwijać właśnie po tym, jak wybudowano kolej Karola Ludwika, fabrykę cukru oraz między innymi kolej wąskotorową. W momencie, kiedy wiemy więcej, co się działo, że z czym wiąże się ta historia, co wniosła ta kolej na przestrzeni ponad 100 lat, jakie batalie toczone były nie tylko w Przeworsku, ale w Lwowie i w dalekim Wiedniu. Myślę, że to pobudza wyobraźnię i emocje.
Jednym ze stałych elementów opowieści wąskotorowych jest spektakl przygotowany przez Teatr Towarzystwa Gimnastycznego Sokół z Dynowa.
Teraz chcemy przywołać takie najistotniejsze rzeczy z dokumentów. To nie będzie spektakl taki, jak jesteśmy przyzwyczajeni w teatrze dramatycznym, ale odświeżenie pamięci historycznej. I o to nam chodzi, żeby o tych, którzy mieli dużo inwencji, chcieli działać na rzecz innych, żeby o nich nie zapominać, żeby na ich przykładzie uczyć się po prostu, a szczególnie młodym ludziom pokazywać te szanse, które istnieją tu. Ktoś powiedział, że trzeba się tylko schylić po ową szansę, zabrać ją i po prostu wcielić w życie.
Przed publicznością wystąpiła również kapela Tońko z Dynowa.
Myśmy rozpoczęli cały ten projekt i, że tak powiem, będziemy go kończyć również w Dynowie. A na różnych stacjach będą też zaproszeni goście, zaprzyjaźnione zespoły i będziemy wspólnie razem promować i nasz region, ale również i tą muzykę folkloru miejskiego, na której nam bardzo zależy, żeby ona żyła.
Projekt Opowieści wąskotorowe jest organizowany przez Miejski Ośrodek Kultury w Dynowie oraz ośrodki kultury poszczególnych miejscowości. Kolejne spotkanie z wąskotorówką i jej opowieściami już 22 i 23 czerwca w Szklarach.